Всех стран признают
Глубокую благодарность вам.
Товарищи делегаты, как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии осуществлялась в нашей стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Jałta, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, komentuje profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Konferencja jałtańska obradowała w dawnych pałacach Mikołaja Pierwszego, w Ałupce, a przede wszystkim w Liwadii. Pałace te od jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku sprzątano, remontowano, przywracano im dawną świetność. Równocześnie oddziały N K W D stwarzały odpowiednią atmosferę na Krymie, wysiedlając brutalnie zamieszkujących to terytorium, ten półwysep Tatarów krymskich. Idea spotkania Wielkiej Trójki po pierwszej konferencji, konferencji teherańskiej, wisiała w powietrzu. Co charakterystyczne, po doświadczeniach z Teheranu Churchill protestował jak tylko mógł przeciwko temu, żeby spotykać się jeszcze raz ze Stalinem. Wiedział, że w konfrontacji Stalin-Roosevelt, Churchill, Roosevelt weźmie stronę tak jak to czynił w Teheranie sowieckiego przywódcy. Bał się nadmiernych ustępstw, bał się zgody na kolejne ekspansje sowieckie, bał się zgody prezydenta Stanów Zjednoczonych na uznanie niepodzielnej władzy sowieckiej w Europie Środkowo-Wschodniej. Aby temu przeciwdziałać, podczas rozmów ze Stalinem prowadzonym już przez siebie, w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zawarł z nim tak zwany Gentleman Agreement, tak to określano, albo porozumienie kartkowe, porozumienie papierowe, różne są nazwy tego układu. Po prostu w trakcie swobodnej dyskusji politycznej Churchill zaproponował, że może warto by ustalić zakres wpływów Związku Sowieckiego i Wielkiej Brytanii w poszczególnych krajach środkowoeuropejskich. I zaczęto procentowo określać, ile procent wpływów Sowieci będą mieli w Czechosłowacji, ile Brytyjczycy, ile w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Efektem tej umowy było uznanie hegemonii brytyjskiej w Grecji, uznanie równowagi wpływów w Jugosławii i oddanie większości owych procentowo wyliczonych w sposób zabawny wpływów w pozostałych części Europy Związkowi Sowieckiemu. No ale przypomnijmy, że w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku te obszary były już okupowane w znacznym stopniu przez Armię Czerwoną. Nie było tutaj miejsca na rządy demokratyczne, na rządy w konsekwencji w przyszłości strzegące suwerenności tych krajów. Churchill znakomicie sobie z tego zdawał sprawę.
Fragment konferencji jałtańskiej. Dyskusja dotyczy losów naszego kraju.
Najbardziej istotną częścią kwestii polskiej jest utworzenie stałego rządu lubelskiego.
Roosevelt.
Przeciw temu jest opinia publiczna w moim kraju. Pragniemy widzieć w Polsce rząd jedności narodowej. Jak utworzyć taki rząd? Oto nasze zadanie.
Jeżeli pan prezydent pozwoli, to chciałbym teraz przedstawić nasze stanowisko.
Churchill.
Jak wiemy, obecnie istnieją dwa rządy, wobec których sojusznicy zajmują przeciwstawne stanowiska. Rząd polski w Londynie i rząd lubelski. Wszyscy zgadzamy się, że naród polski musi mieć prawo wyboru własnego rządu, ale sprawa wyborów to problem odległy. Co będzie tymczasem? Mając na uwadze istniejące realia, chciałbym zaproponować, by tu na miejscu w Jałcie Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Związek Sowiecki utworzyły nowy rząd polski, który mógłby być uznany przez nas wszystkich i który sprawowałby władzę do wyborów.
Chciałbym odpowiedzieć panu Churchillowi.
Stalin.
Pan Churchill zaproponował utworzenie rządu polskiego tu, na tej konferencji. Chciałbym wierzyć, że pan Churchill się przejęzyczył. Jak można utworzyć rząd polski bez udziału samych Polaków?
Może by zaprosić ich jednak tu, do Jałty.
E, nie mam w tej sprawie opinii.
Na konferencji jałtańskiej rozstrzygano w sensie formalnym kilka kluczowych kwestii. Przede wszystkim najwięcej do uzyskania miał Roosevelt. Roosevelt występował w roli penitenta Stalina. Chodziło o to, że spodziewano się, że amerykańska bomba atomowa będzie gotowa za kilka miesięcy. Nie było pewne, jakie efekty militarne i polityczne, psychologiczne da eksplozja przewidywana nad terytorium Japonii owej bomby. Zakładano i planowano, że inwazja Wysp Japońskich, konieczna, jeśli by atak jądrowy nie złamał morale Japończyków, a liczono się, że tak się stanie, pochłonie około miliona zabitych obywateli amerykańskich. To były straty nie do zaakceptowania przez społeczeństwo amerykańskie. Amerykanie chcieli za wszelką cenę tego uniknąć. No i w związku z tym zwrócili się do sojusznika, do Józefa Stalina, aby i on wziął udział w wojnie z Japonią. Stalin postawił natychmiast swoje twarde warunki. W zamian za zaatakowanie Japonii, odzyskanie terytoriów utraconych przez Rosję w tysiąc dziewięćset piątym roku na rzecz Cesarstwa Japońskiego, a także Wyspy Kurylskie jako swoista nagroda i zdobycz, które nigdy do tej pory do Rosji nie należały. Poza tym sowiecka strefa okupacyjna w Korei, poza tym podzielone Niemcy. Kwestia podziału Niemiec dyskutowana na tej konferencji była pomysłem dawniejszym, pomysłem, na który Stalin nie w pełni chętnie przystał. Przystał na podział Niemiec jako rozwiązanie czasowe, bo w dalekich planach marzyły mu się zjednoczone Niemcy, idące ręka w rękę ze Związkiem Sowieckim. Kilka razy, co zdumiewające w czasie wojny i później, Stalin wypowiadał takie poglądy, że gdyby tylko Hitler chciał pójść z nami do końca, pozostalibyśmy niezwyciężonym sojuszem. To było to wymarzone rozstrzygnięcie strategiczne. Na razie jednak trzeba było podporządkować się realiom, trzeba było uznać polityczne status quo w Europie. Konferencja jałtańska przebiegała bardziej jeszcze niż teherańska w warunkach pełnej inwigilacji delegacji zachodnich przez sowieckie służby specjalne. W Jałcie siedział Ławrentij Beria, nadzorujący tajne służby z ramienia Biura Politycznego, siedział komisarz bezpieczeństwa publicznego Wsiewołod Mierkułow i mnóstwo techników i specjalistów. Syn Berii, Sergo, utalentowany wybitnie inżynier elektronik, zakładał osobiście podsłuchy w wszystkich lokalach zajmowanych przez Amerykanów i Brytyjczyków, łącznie z łazienkami, bo wiadomo było, że Churchill lubi dyktować pewne rozstrzygnięcia polityczne, czy prowadzić poważne rozmowy, czy narady z współpracownikami, siedząc w wannie lub wręcz na sedesie, więc łazienki także zostały silnie zradiofonizowane. Innymi słowy, Stalin wiedział wszystko, absolutnie wszystko, co dzieje się po drugiej stronie. Grał po raz drugi, tym więcej może nawet niż w Teheranie, absolutnie w otwarte karty. Nic dziwnego, że uzyskał wszystko, czego chciał, czego się spodziewał, o czym mógł tylko marzyć. Przede wszystkim bardzo dalekie ustępstwa w sprawie Polski, inicjowane oczywiście przez Amerykanów, nie przez Brytyjczyków. Ta kwestia, chociaż właściwie rozstrzygnięta w Teheranie, w Jałcie została ostatecznie zatwierdzona. I rzecz miała wymiar symboliczny. Szlachetni rewolucjoniści rosyjscy, bo takich trzeba określić, spod znaku mienszewików, czyli tego odłamu partii socjaldemokratycznej, który nie pogodził się z taktyką i strategią bolszewików, wystąpił przeciwko nim w siedemnastym roku i zawsze był w opozycji, potem przede wszystkim na emigracji. Więc owi szlachetni rewolucjoniści rosyjscy tak oceniali perspektywy i znaczenie sprawy polskiej dla rozstrzygnięć w skali globalnej.
Rozstrzyga się i przesądza los przyszłego porządku międzynarodowego. Czy ustanowi się precedens zaborczej aneksji, czy też świat demokracji? Czy największy kraj europejsko-azjatycki, pretendujący do kierowania międzynarodowym ruchem robotniczym, tym nosicielem ideałów przyszłości, zda egzamin nie tylko siły, ten ma już za sobą, ale też prawa i sprawiedliwości, przynajmniej w stosunkach międzynarodowych. Oto wielki problem o fundamentalnym znaczeniu.
Szło rozstrzygnięcie sprawy polskiej, czy zostanie rozstrzygnięta sprawiedliwością, czy siłą. Została rozstrzygnięta zgodnie z siłą. Tak też zresztą miał wyglądać i miał być urządzony świat. Roosevelt z radością przyjął pomysły Stalina o dyktacie trzech mocarstw, więcej umacniał go w tym poglądzie. Miał to być chór małych ptaszków, które jednak zamykają dzióbki w momencie, kiedy rozlegnie się potężny głos trzech orłów, które zapanowały nad światem. Pamiętajmy jednak o tym, że jeden z owych trzech panujących orłów, orzeł brytyjski, miał mocno podcięte skrzydła. Tak naprawdę od Jałty rządzą światem dwa supermocarstwa, Stany Zjednoczone i Związek Sowiecki.